Mam dynamit. Rzucam. Zablokowałem.
Czekaj, ja muszę sobie wjebać zastrzyk.
Zombie do niego idzie. Ja go nie widzę. Jego nie ma. Plecy.
Dostałem z przodu.
Las. On siedział w lesie. Tam skąd ja przyszedłem na powóz. Wiesz gdzie?
Okej. Nie wiem, ale ucieknę po prostu do ciebie, nie?
Mhm.
Podbiega do mnie. Z katany mnie zajmą.
Dziękuję, kurwa, po swoje.
Jest. Pięknie. Pięknie, Adrian.
Proste, kurwa. S! S!
Pięknie.
Dzięki, stary. Na spokoju, kurwa.
Dobrze, że tu byłeś.
Na spokoju.
O.
Tego w ogóle dynamitem zajmowałem. Nie wiem, no, rzucałem w tego drugiego, bo wiedziałem, że jak jeden jest z prawej, to drugi musi być z lewej, a odłamkami dostał ten, z którego ty tam nagoniłeś.
O.
A ten od razu, jak zablokowałem powóz, to on wybiegł, schował się w krzakach i strzelił. Ale z Kamilkiem zrobiliśmy zaraz akcyjkę.
O. Cieszę się, że to w końcu my kogoś zablokowaliśmy na